Cześć kochani, witam Was na moim kanale Ogród Agnes. Dzisiaj taki krótki film na temat moich wczorajszych zakupów. Można powiedzieć, że udało mi się coś upolować na wyprzedaży. Tutaj zakupiłam cztery, cztery wierzby na pniu. Już Wam pokażę etykietę. Tak wygląda. To jest teraz nowość w ogrodzie, więc jestem ciekawa, jak uda mi się zrobić tego jakąś fajną kompozycję w ogrodzie. Tak ona wygląda. Tutaj są informacje na etykiecie. Zakupiłam takie cztery, cztery sadzonki. Można powiedzieć, że normalnie kosztowały w granicach do trzydziestu złotych, a udało mi się kupić, kupić na wyprzedaży po dwanaście złotych za sztukę, więc to jest bardzo fajna cena. Są w dużych doniczkach. I tutaj przejdziemy sobie do róży na pniu. Też udało mi się właśnie kupić za świetną cenę. Normalnie cena była w granicy sześćdziesięciu pięciu złotych, a kupiłam za dwadzieścia złotych za sztukę. Kolory można powiedzieć, że chyba dwie są białe. No tutaj nawet są etykiety. Na pewno przed posadzeniem będę chciała przyciąć te wszystkie gałązki, więc może uda się jeszcze, żeby ponownie mi zakwitły. Ta jest biała, tutaj mamy mniejszą, więc ona też jest biała i tutaj jak, jak przybliżę Wam, to zobaczycie, że ma właśnie jeszcze pąki, więc na pewno zakwitnie ponownie. E, tutaj też jest kolejna róża na pniu. Tu też widzę, że troszeczkę jest uschnięte i też będę musiała przyciąć i także zastosować oprysk na mszycę. Gdzieś na którejś właśnie gałązce widziałam kilka mszyc. Tak, tak wyglądają. Tutaj jedna gałązka jest przy tej róży złamana. I też są właśnie w doniczkach. Tutaj nie wiem, jaki będzie kolor przy tej róży, bo nie było żadnej etykiety, żadnej informacji. I też kupiłam jedną różę właśnie, też na wyprzedaży.
Taka róża w doniczce, więc nie wiem, jaki kolor, jaką osiągnie wysokość, ale ma już pąki, więc jestem ciekawa koloru. Na pewno podzielę się z Wami informacją, jeżeli tylko zakwitnie. I postaram się Wam nagrać filmik, jakie kompozycje zrobiłam. Chciałam właśnie posadzić tą wierzbę i połączyć z nią różę na pniu, więc jestem ciekawa, jak to wyjdzie, jakie będą efekty. Jeżeli nie śledzicie mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji i lajkowania. No i do usłyszenia w kolejnym filmiku.